Siemaneczko z rana, idę dzisiaj do pracy, więc stwierdziłam, że może wam pokażę, co robię sobie do pracy, do jedzenia. No, tak naprawdę to wszystko. <laughs> Więc zabieramy się do roboty, bo zaraz się spóźnię i będzie. Pierwszą rzeczą, jaką robię, to zagotowywuję wodę. Ziółka, jakie będę dzisiaj pić, to jest damiana, dlatego że mam okres, a wiadomo, damiana jest bardzo dobra na takie rzeczy. Jak ktoś jest ciekawy, to tak wygląda. Tutaj sobie przygotowałam moje siteczko. Jakiejś śniadaniówki używam? Takiej. I tak się otwiera. Ma jeszcze jedno miejsce, tutaj drugie na jogurt. Dobra, więc zaczynamy od robienia moich pancake'ów, które każdy zna, bananowych.
Właśnie wyszłam z badania piersi, dostałam taką w ogóle książeczkę. Już się na USG czy mammografię zapisałam. I tak samo Was też do tego zachęcam, dziewczyny. Bardzo ważna sprawa, żeby takie badania raz w roku tylko robić. Tak samo widziałam, że dostałam przesyłkę, więc ją też zaraz zobaczymy. Dobra, mamy przesyłeczkę moją, trzeba ją otworzyć szybciutko. Rachunek. Folia bąbelkowa.
<laughs> Kupiłam sobie odpowiedniki perfum. Jednej to jest odpowiednik perfumy Black Opium, a drugie jest z Lancome. Pokażę Wam tutaj pewnie na, jak to się mówi, pokażę Wam pewnie tutaj na monitorze. I teraz będziemy testować, więc lećmy. Właśnie je wypakowałam. One są w takich zwyczajnych flakonikach, jak widzieliście, szklanych, więc super. I mam 11 i 727. 11 to jest właśnie ten zamiennik perfum Lancome, a 727 to jest właśnie tych Black Opium z Yves, coś takiego. Pewnie wszystko Wam pokażę. Dobra. I ta 11 ma być jakaś taka słodsza, więc jestem ciekawa. Jeszcze nigdy ich nie próbowałam. Po prostu nie czułam, tak? Więc zaczynamy. Jestem podekscytowana strasznie. One są słodkie! Oh my god. Są bardzo, bardzo ładne, bo ja strasznie lubię słodkie perfumy, jednakże mówię od razu, jak ktoś słodkich nie lubi, to nie polecam, ale one są jakby malinowe? Mi się podobają. Wydaje mi się, że to jest taka malina? Takie jakby owocowe trochę, owocowe i kwiatowe naraz. Ale ładny ptaszek przyleciał. Siema, sikorka! <laughs> Więc te polecam dla osób, które lubią takie mocno słodkie, owocowe zapachy. Malinowe, naprawdę, jestem pod wrażeniem. Jestem ciekawa, ile one się będą trzymać. Powinnam taki test zrobić. Więc ta 11 jest słodziutka, piękna, bardzo mi się podoba. Taki dzienny, dzienny zapach na pewno. I teraz ta 727. Słyszałam, że to naprawdę albo ktoś pokocha, albo ktoś znienawidzi tą 727. Więc dobra, tą wezmę na górę, położę. Mocna jest, mówię od razu, ta 11. Cały czas teraz wszędzie mam słodko. Mam nadzieję, że mi się spodoba, bo ja jestem bardzo specyficzna, jeśli chodzi o perfumy. Więc dobra, teraz popsikamy do środka. Sorry, dziecko jakieś mi krzyczy, to jest normalne u mnie. Ej, ale powiem wam, strasznie się zawiodłam. Nie wiem, co myśleć w tym momencie, bo wszyscy tak hypowali te perfumy, że ja już myślałam, że to jest nie wiadomo co. Kochani, jak to jest odpowiednik Black Opium, to ja nie wiem, czemu ludzie tak się jarają tym Black Opium. Wiecie, jak ona smakuje? Wiecie, jak ona pachnie? To ten odpowiednik Black Opium.
Jak krem. <laughs> Jak krem Nivea? To nie jest wcale taki intensywny jakiś zapach. No nie, jest fajny jest, ale to jest nic takiego nadzwyczajnego. Powiem wam, trochę się zawiodłam. To jest taki neutralny, taki kremowy zapach, taki... Czekajcie, no czy ja coś mam jakiś problem? Wszyscy tak się jarają tymi perfumami. Myślałam, że to jest jakiś kurde, że ja normalnie tu z jakiegoś szoku zaraz dostanę. Epilepsji. To jest po prostu taki kremowy zapach. To nie jest wcale mocny. W porównaniu do tych z Lancome, tych takich słodkich, owocowych, to to jest nic. To jest taki bardzo, bym powiedziała, lżejszy zapach i też taki trochę poważniejszy, jednakże taki kremowy, taki bardzo, jak to powiedzieć, neutralny. Ja tak uważam osobiście, bo te jak idziesz, to cię na pewno każdy będzie czuł. Więc ja na pewno będę tych używała. A ten jest taki bardziej, nie wiem, nocny, mogłabym powiedzieć. Taki mocny, taki bardziej elegancki. Taki elegancki, no mocny, elegancki, taki neutralny. Naprawdę. A ten to jest młoda laska, słońce świeci, jest pięknie, cieplutko. Więc będę tych na pewno na dzień używać, polecam. Dobra, to jest koniec mojego testu dwóch perfum, które dostałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Taki spróbowałam zrobić dzisiaj w stylu vloga i chciałabym więcej takich robić. Jeśli tak, zostaw lajka, zasubskrybuj, jeśli tego chcesz i do zobaczenia w następnym tygodniu. Trzymaj się, kochani, cześć!